Cześć, witajcie już w kolejnym filmie, już Poznaniak podpięty. O, ziarenko się zaprawia, elegancko czerwone, tak może w kamerze tego nie widać, ale, ale jest czerwone. O, to się już miesza elegancko. I co ja tutaj używam do zaprawiania? To nie jest żadna reklama, po prostu takie coś używam. Czy to jest dobre, czy nie, nie wiem. I zaprawa do, do nasienna doktor Green. Nie wiem, w jakim stopniu coś to daje, ale takie coś stosuję jakby po prostu był ktoś ciekawy. Także mieszamy, kurde, sypiemy, będziemy robić próbę kręconą. Planuję wysiać około, e, około dwieście, tak dwadzieścia kilo na hektar. Jest to pszenica Wenecja. Także widzimy się raczej już przy, przy próbie kręconej ustawieniu siewnika. Dobra, próba kręcona zrobiona, wyszło jakieś sto dziewięćdziesiąt osiem kilo na hektar. No, a z tymi poznaniakami, poznaniakami to jest różnie. Tutaj na tym wyjechał jest trzeci ząbek. Tutaj od góry na tym, e, czekajcie, raz, dwa, trzy, to jest czwarty. I ustawienie tutaj C pięć. No i wyszło jakieś sto dziewięćdziesiąt osiem kilo, to dwieście kilo około na hektar, także coś z tego yy, będzie. No i to chyba, chyba na tyle. Widzimy się już rano w polu. No i dobra, jestem już na polu. Ziemia elegancka. Nie przeschło, przez noc nabrało wilgoci. Także kurde, bo troszkę kropi, boję się, żeby nie zaczęło tak mocniej, także wsiadamy do ciągnika i, i lecimy. Poznaniak zasypany do pełna, opuszczamy grabki i wio. Dobra. Dobra, dwa przejazdy zrobione. Przesiadka się sprawuje. Jedziemy zobaczyć do siewnika, jak tam e, ubywa. O. Fajnie się sieje. Gleba wilgna. Czekajcie, zobaczymy. Chyba jest dobrze. Ustawiłem jakieś sto dziewięćdziesiąt osiem kilo na, yy, na hektar. A co mi w Poznaniaku wyjdzie, bo z Poznaniakiem to są zawsze, no, przygody. Ciężko jest, że tak powiem, go idealnie ustawić. Ale sieję na yy, C sześć. C sześć. To bym już mówiłem to na wcześniejszym yy, urywku. Tutaj trzeci ząbek. I tutaj teraz nie, nie widać. Raz, dwa, trzy, cztery na zasuwie i wyszło sto dziewięćdziesiąt osiem kilo, także jedziemy dalej. Bierzemy, biorę, biorę was silnika i, i lecimy. Dobra, także jestem już praktycznie ustawiony. Trójeczka, ruszamy. Siewnik w dół.
Ale powiem wam, kurde, jak się fajnie sieje. Ziemia przez noc sobie tak e, przestała, fajnie nawilgła, tutaj od, od, od Dunajca, bo jak to mówią, siejemy w Dolinie Dunajca. <laughs> No. Powiem wam, elegancko się robi, tylko tego poznaniaka, kurde, ustawić. O Jezu, ale udało się. Nie wiem, albo ja tak po prostu nie umiem, albo po prostu siewnik e, się ze mną droczy. <laughs> Ale gruby się udało i, i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ale powinno być luz. Także jedziemy dalej. Nie pytaj, przecież wiesz, nie życie jakie jest. Tarararararara. Kto z was tak sobie lubi w ciągniku pośpiewać, jak dobrze robota idzie? Radia jeszcze nie ma, ale sobie pośpiewać można, nie? <laughs> Kurde, jak tak robota idzie, tak fajnie, jak to, jak to, brzydko mówiąc, kurwa, człowieka cieszy. Nie wiem jak was, ale mnie strasznie. No lubię to robić i tyle. O, elegancko, jedziemy. Ubywa elegancko. Ustawione sto, ja mówię dziewięćdziesiąt osiem, chyba, chyba tak jest. Chyba tak rzeczywiście jest. Zobaczymy. Na razie jest ok. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, dosypane ziarna, ale kurde leje. Trochę się obieram, no może jakoś to domorduję. Zobaczymy. Robi się wilk, dookoła się obierają, ale nie no. Może przestanie. Już zostało mi. Praktycznie mam połowę pola ee, zrobione. Dosypaliśmy ziarna, Audica dowiozła ziarno. <laughs> I dobra, jedziemy sobie dalej. No i dobra, mamy już sporą część obsianą. Deszczyk, kurde, przestał e, padać, jest elegancko. I na to wygląda, że tą polską bestię Poznaniaka udało się mi dobrze ustawić. <laughs> Dosypaliśmy ziarna, mama mi też pomogła, przywiozła ziarno. Kurde, da, dobrze powiem wam, jest jak ma, jak ma kto pomóż.
Co by to nie było, jaka robota. Jak ma kto pomóż, to jest, to jest dobrze. Także dobra, no. Tutaj już jest praktycznie, no jest to połowie pola. To jeszcze uwrocie, a tutaj trochę i zostanie mi sam, sam przód. I zrobimy to i trzeba się brać za inną robotę. Pojedziemy orać po ziemniakach, trzeba kurde groch z pola sprzątać, bo roboty a roboty. Także wsiadamy, wsiadam i jadę dalej, niech, niech ubywa tej roboty. <laughs> W imię Ojca i Syna i lecimy dalej. Powiem wam, w tą stronę mi się dobrze jedzie, bo widzę, bo kurde, w drugą stronę to nie bardzo widzę, bo nawet się mi nie chce używać. No, mam te znaczniki oczywiście, ale nawet się mi nie chce używać. Nie mam, nie mam dużo pola, to dam sobie jakoś, jakoś radę. Ale kurde, no to przez całą lat to myślałem, że już kurde nie zrobię tego. A tak to, no faj, coś to fajnie mi idzie. No i dobra, tutaj mamy nad Dunajcem końcóweczkę. Już robię ee, uwrocia. Tak to wygląda po zasianiu. O. No chyba nie jest jakoś źle. Paweł mi to fajnie uprawił ee, broną talerzową z, ee, z wałem. No i jest coś przyjemnie. Tutaj, no tutaj jest kurde do rany to tak jest troszkę gorzej, ale nie, no też się w sumie fajnie, fajnie to uprawiło. Będzie, będzie rosła pszenica, kurde, pszenica, no tam pewnie już mówiłem, Wenecja. Zobaczymy jak, jak mi to urośnie, także wsiadamy do sześćdziesiąt i, i działamy dalej. Na razie wszystko fajnie pracuje. Pola ubywa, no także pozytywnie. Zobaczymy jak tam pod maską. Jak to sześćdziesiąt trochę upociła. W sumie nie jest źle. Ten wydech robi robotę. <laughs> O. To jest to. Dobra. Także jedziemy dalej.
No i dobra, mamy zasiane. Elegancko. Powiem wam, że kurde, jednak się mi udało ten siewnik fajnie ustawić. Zrobiłem sobie e, dwieście dwadzieścia pięć kilo, bo tu jest coś powyżej, e, to coś powyżej hektara tej e, pszenicy. No i proszę ja was, wsypane było wszystko, nie? I w siewniczku zostało tyle. Jednak czasami coś mi się uda. <laughs> Dobra. Jest, kurde, fajnie zrobione. O. Dość to się przyjemnie zrobiło. Także zbieram się i jadę do domu. Nie wiem, czy to będzie już koniec odcinka, czy będzie jeszcze jakaś akcja orka. Także na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Witajcie do dalszej części dnia. Zrobimy sobie jeszcze małą przeróbkę w pługu. Bo jutro jedziemy orać. Także co sobie wymyśliłem, bo ten tego nie ma. Tylko to taką będzie metodą, powiedzmy, kurde, szybką. <laughs> Chałupniczą. O. Tutaj przedłużymy sobie skibę. Sprawam takie, o, płaskowniki. I myślę, że coś to, coś to da. Nie wiem, czy duże, czy małe. Coś to, coś takiego. No i myślę, że może będzie lepiej dosypywać. A jak nie, no to, to detniemy. <laughs> Ale wydaje mi się, że coś to da. Dobra. Dobra, ja mam to mniej więcej ogarnięte. Wiem, moje sprawy nie są takie <laughs> cudne. Musiałbym wziąć nauki od o, okrętowego spawacza, jak tajemnicze nie wiedzą, o co chodzi. <laughs> Zobaczymy, co to da. To, to tak w miarę wyczyściłem. No już kurde, troszkę ciemno, nie widać. No i zobaczymy, zobaczymy, co mi to, to da w polu. No już słabo widać. Także na dzisiaj by było tyle. Zobaczymy, co ta moja przeróbka da. No tak wie, wiem, trochę po chamsku, bo ee, przyspawane. A zobaczymy, kurde, w polu już jutro jedziemy orać, co to będzie. Także siema.